Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy wyjątkowo, słuchajcie, na W40, na naszym berku. No i dzisiaj, słuchajcie, postaramy się tutaj troszeczkę na tym berku ponadrabiać, poogarniamy go sobie, pokażę wam taką <laughs> prawdziwą, może troszeczkę grę eco, pokażę wam, co się na tym serwerze zmieniło, mam naprawdę dużo do roboty, także już sobie z tym lecimy. Dobra, to co, słuchajcie, załadowałem też troszeczkę grzyba, jak widzicie, na tym berku. Ogólnie mogę się troszeczkę gorzej gadać, bo jestem troszeczkę przeziębiony, ale i tak myślę, że dam radę. Także tutaj, słuchajcie, 434 poziom, troszeczkę tych poziomów wbiłem od ostatniego odcinka, z tego co pamiętam, chyba ze 4. No i dzisiaj pokażę wam, słuchajcie, jak w takim late game'ie wygląda gra eco, <clears throat> czyli takie powiedzmy te 500 grzybków miesięcznie spokojnie na wszystko na tą grę eco starcza. Przedłużymy sobie klepsydry, zobaczymy ile ich nam wypadnie, troszeczkę może potki, jakiegoś gryfika. Także co, lecimy sobie, myślę, że najpierw zaczniemy sobie od przedłużenia gryfka na miesiąc kolejny. Dobra, 61 dni to jest chyba git, 2 miesiące to spokojnie. Nawet jeszcze raz go walnę, mimo wszystko gryf i tak się przyda, 75 dni. No i dobra, i teraz myślę, że zajmiemy, walniemy sobie jeszcze darmówkę, żeby już tutaj się nie czekała nam, no było bliziutko. Jakieś tam lochy też dzisiaj ruszymy oczywiście. Pokażę wam też, co się pozmieniało w gildii i ogólnie na serwerze w ostatnim tutaj czasie. No i dobra, to co, lecimy sobie już z rolowaniem gabinetu. Zobaczymy, ile nam dzisiaj potek poleci. Oprócz potek, ile nam poleci oczywiście klepsydr, bo to jest najważniejsze. Przy okazji bym może coś tutaj porobił z tym ekudawki, chociaż nie, w sumie już tutaj nic nie mogę zrobić za bardzo. To nieważne, to możemy po prostu skipować, słuchajcie, sobie spokojnie, skipować spokojnie ten gabinet. Ja tutaj nic nie potrzebuję w nim szukać, także bez problemu. Ok, 100 klepsydr to już jest piękna sprawa. Ile ja bym chciał na ten gabinet wydać? Powiem wam, że tak myślę, że z 200 grzyba na niego. Wydamy sobie 200 grzyba, mieliśmy 550, to powiedzmy do tych 350 grzybów, no może do 400. Do 400 grzybów sobie to porolujemy, także myślę, że tyle wystarczy. Na spokojnie, tym bardziej, że jeszcze tutaj też nieśmiertelkę mam do przedłużenia. Tak ze dwie bym kupił, także no to też troszeczkę grzyba zejdzie. Ogólnie, no tak mogę jeszcze przypomnieć wam teraz, jeżeli jeszcze oglądacie ten materiał, to przypominam oczywiście o łapeczce w górę pod nim. Kto nie zostawił, to pamiętajcie o tej łapeczce. Poprzedni odcinek chyba przyjął się całkiem dobrze, z tego co już widziałem. Nie wiem, bo wy widzicie ten odcinek w sumie we wtorek, jak ja to nagrywam. Widzicie ten odcinek we wtorek. No a słuchajcie, poprzedni, ja nagrywam to w niedzielę, dzisiaj też był odcinek, także dopiero co był wstawiony niedawno.
Więc no jeszcze nie wiem do końca, jak się przyjął. Ale myślę, że git, myślę, że git. Na tym woju fajnie tam ruszyliśmy sobie. Na wojowniku też teraz jest sporo do roboty, tam grzyby też załadowane, także na tym wojowniku na pewno też odcinki będą się pojawiały teraz. No i dobra, to co, lecimy z tymi potkami, zobaczymy ile tego dropniemy. Myślę, że jakiegoś screena na koniec wam wrzucę po tym dropieniu, ile tego się udało zrobić. Także może ja teraz, słuchajcie, troszeczkę przyspieszę materiał i potem dam wam screena z początku i z końca, ile tych klepsydr udało nam się dostać i potek. Także widzimy się za chwilę. Dobra, no to jesteśmy z powrotem, słuchajcie, po wydaniu grzybków do tych 400. No i co? Tutaj jeszcze 100 klepsydr na koniec poleciało, także ładnie. Teraz widzicie, słuchajcie, screena z porównaniem, jak te tutaj potki i klepsydry się zmieniły. Poszło troszeczkę golda na to, ale tego golda i tak dość niewiele, także tam 20 statystyk chyba tylko, więc nie ma tragedii. Lecimy sobie do wsiłkę. Tutaj oczywiście na tym berku level byłby wyższy, ale idę już w goldzika od 410 poziomu. Także no tutaj ta siłka ładnie puchnie, już jest 53 bańki, 54 prawie. Powoli tych 60 będę cisnął, 60 baniek siłki, potem coś tam w tą wytrzymałość polecę. No na razie oczywiście berek tutaj musi być silny, że tak powiem. No i dobra, to co, przechodzimy sobie do lochów. Ja teraz zrobię króciutkie cięcie i sprawdzę procenty i zaraz do Was wracam. Dobra, jesteśmy po cięciu, tak prezentują się szanse na lochy, także będziemy sobie próbowali teraz pocisnąć. No i co, nordyccy bogowie, szansa jest tutaj największa, także tych nordyckich bogów tutaj tą Helsy spróbujemy walnąć. To jest mag, dlatego tutaj myślę, że bez problemu, <laughs> nawet za pierwszą próbą poszło ładnie, itemek dla maga. Gorszy niestety, szkoda, bo z miejscem nawet spoko runą, no ale trudno. Rozmontujemy sobie, no dobra, co tutaj mamy dalej? Tora mamy dalej. Thor widzę, że już jest raczej przeciwnikiem nie do pokonania. Także go sobie zostawimy. No i dobra, teraz chyba kolejnym przeciwnikiem, którego sobie walniemy, będzie ten boss orków w Hemoridorze. Na niego jakieś tam szanse też są. Także przyciśniemy go sobie troszeczkę.
Myślę, że też powinniśmy z nim dać sobie radę. No ale to zobaczymy oczywiście. Dobra, padł. Nawet nie poszło aż tyle grzyba. I mamy itemek na wszystkie staty. Ulepszona jakość przedmiotu, okej. No tutaj +1 dla maga, to <laughs> powiedzmy, że coś tam daje, ale myślę, że raczej jest on zdecydowanie do rozmontowania. No i tutaj mamy jeszcze kolejnego przeciwnika, to już jest chyba raczej blok, chociaż powiem wam szczerze, że chyba to nie jest blok. <laughs> I tak jak myślałem, nie jest to blok, także się udało. No i mamy itemek na punkty życia dla wojownika. Bo że wojownik te punkty życia już ma, ale możemy dać to tutaj. Ten itemek wrzucić sobie do WC. No ale to jutro zrobię. Jutro to zrobię, żeby nie marnować tej aury. Ten itemek wrzucę sobie do WC i damy komuś innemu, bo jest on całkiem mocny, a ten itemek dam wojownikowi, bo ma punkt życia. Myślę, że tak będzie najlepiej. No i dobra, no i dobra. Tutaj kolejny przeciwnik to jest chyba... Tak, to jest mag. Więc myślę, że jak to jest mag, to myślę, że jego też powinniśmy przycisnąć. Ale zanim to sprawdzę. Dobra, wszystkie pachołki mają, tylko Szczwana. O kurczę, tutaj widzę, że brakuje troszeczkę golda, no trudno. Ok, mamy jakiś hełmik. I teraz chyba powinien już być goldzik, tak jest. Także pięknie, no i to jest mag, więc wrzucimy sobie na niego trochę grzybów. No tutaj jedna furia powinna załatwić sprawę, także hashtag believe Winter i on też chyba powinien paść, mi się wydaje. No tych lochów jakiś czas nie robiliśmy na tym berku, także o. Także jak widzicie, coś tam pada, więc ja jestem zadowolony. No i dobra, mamy item na wszystkie staty, ale na punkty życia. Więc ja bym go, słuchajcie, Szczwanej Kunigundzie chyba wymienił mimo wszystko. Ale oczywiście nie będę walał grzybów na wyciąganie gema, bo tutaj gramy eko, przypominam, także te itemy sobie spokojnie wymienię, jak mi te gemy polecą. Kopalnia 29 się buduje, więc te gemy mogę już kopać sobie spokojnie. No i git, no i git. Tu już kolejny przeciwnik, to już jest totalny blok, nawet tego jednego grzyba nie będę marnował, bo to nie ma co. No i dobra, może teraz słuchajcie, Góra Olimp. Góra Olimp, chyba Hades. Chyba Hades jest do zrobienia, słuchajcie. Tutaj jako kolejny przeciwnik. Myślę, że on tutaj nam powinien paść, także próbujemy go sobie walnąć. Na niego chyba jest tam z 1%, był coś koło tego, także no wrzuciłbym trochę grzyba na niego, bo to jest jednak loch, który nam daje też bonus do klasera, tak? On nam wpadnie do klasera, troszkę expa, może dzięki temu będzie więcej, więc no spróbujemy. Wierzymy w naszego berka, żeby tutaj się odpalił potężnie i tego Hadesa może gdzieś tam porobił. No jeszcze tak do 280 grzyba powiedzmy.
Dobra, mamy to, słuchajcie, 435 poziom. Padł nam ten Hadesik, super. No ja jestem mega zadowolony z tego powodu. I teraz dajcie mi chwilę, bo zobaczę, ten Zeus jest magiem. Zeus jest magiem, więc być może, słuchajcie, zamkniemy dzisiaj strefę mroku na naszym tutaj berku, ale to jeszcze sprawdzę. To jeszcze sprawdzę. To jest, słuchajcie, loch, to jest, słuchajcie, Góra Olimp. Góra Olimp, przeciwnik numer 10. Dobra. Sprawdzamy sobie na niego procenty, czy tutaj jest on jakkolwiek do zrobienia, <laughs> czy jest sens go klikać. No i dobra, widzę, że jest sens go klikać, także próbujemy dzisiaj zamknąć, słuchajcie, całkiem strefę. Zamknąć całkiem strefę światła. Jakby to się udało, byłbym naprawdę mega zadowolony. No i próbujemy sobie tego Zeusa machnąć. Troszeczkę grzyba na to idzie, no ale hashtag believe, że to się dzisiaj uda. 27 baniek, kurczę, tak blisko. No szanse są... Dobra, mamy to. Mamy to. Zeus, Góra Olimp zamknięta, piękna sprawa. No i mamy całą strefę światła pokonaną na berku, także myślę, że to jest naprawdę fajny wynik. No i co? I możemy sobie obejrzeć tą walkę teraz. Mamy Zeuska. No tutaj musiała niezła furia wlecieć, żeby on padł. No tutaj bardzo ładne hity powchodziły. Piękna sprawa, możemy jeszcze Hadesa zobaczyć. Tutaj z Hadesem myślę, że było troszeczkę jeszcze więcej tych hitów. Na Hadesa była mniejsza szansa. On tutaj już, <laughs> on tutaj ile hitów z rzędu. No i tutaj furia poszła ostra. Kryty po 176 baniek. No i pięknie, pięknie. Pięknie to wygląda, 435 poziom. No i dzisiaj, słuchajcie, chyba to było na tyle. Myślę, że to było na tyle, ponieważ już chyba to, <laughs> no jak widzicie, to już nam lochów brakuje do klikania. Mamy całą strefę światła zamkniętą. No i co? Tutaj ewentualnie ten gdzieś tam tego w szkole magii, tego bazyliszka możemy jeszcze kliknąć, tak do 220 grzybów powiedzmy, go sobie walniemy gdzieś tam i będziemy na dzisiaj kończyć, myślę. No dobra, do tych 200, no dobra, powiedzmy, że do 200 sobie polecimy już na dzisiaj i będziemy kończyć nasze klikanko na berku, 200 grzyba na weczkę oczywiście, no i git, no i git. No ten bazyliszka <laughs> tutaj nie chce chyba paść za bardzo. Możemy sobie zobaczyć tak wolniej te próby troszeczkę, jak tutaj wygląda. Ja sprawdzę, czy wszystko nagrywa, wszystko się pięknie nagrywa. No, Szczwana niewiele, ja też chyba tutaj za dużo nie wezmę. Tutaj wojownik nic prawie, maguś też prawie nic. Pana troszeczkę lepiej, ale też średniawa, no i no ja tutaj muszę naprawdę, naprawdę sporo tego HP zabierać.
No i tyle HP to ja raczej w stanie nie jestem zabrać. No i zobaczmy, ostatnia próba, no i tyle, no i tyle. Ale myślę, że dzisiaj naprawdę, naprawdę mega progresik był, 435 poziom, także no łapeczka w górę za to myślę, że się należy za zamykanie strefy światła. Jest to moje pierwsze konto, na którym zamknąłem strefę światła, bo na Demon Hunterze trzymam lochy, także no jestem mega zadowolony, że to się udało, no i <laughs> powiem wam szczerze, że tego dzisiaj nie planowałem, ale myślę, że wyszedł fajny odcinek, także ja wam dziękuję za oglądanie. Może jeszcze wam pokażę tutaj na szybko topkę. Topka prezentuje się w ten sposób. Tak na szybkości jeszcze tej W40 legendarnej, legendarnego serwera, można tak powiedzieć. Topka gildii tak się prezentuje. No i inne topki tak gdzieś tam wyglądają. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie całą ekipkę Last Heaven, najlepszą ekipkę na W40 jaka jest. Naprawdę wszyscy fajnie, fajnie tutaj grają. No i co? Trzymajcie się i do następnych materiałów. Siemaneczko!